Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj solniczkę i pieprzniczkę z serii Gemini z firmy Berghoff. Prezentuje się opakowanie mniej więcej tak. Tutaj mamy kod produktu, to jest 1108803. Wpisując ten kod u nas na stronie można znaleźć tą solniczkę i pieprzniczkę. Oczywiście na stronie www.kupujesz.pl. Pokażemy, jak to wygląda na żywo. Jest solniczka, jest pieprzniczka. Dwa mają różne kształty. Tak jak pokazywaliśmy na innym wideo pokazie dozowniki do różnych takich cukru pudru, czy jakiejś tam mąki, czy soli, to tak samo te solniczki mają identyczne kształty. Jedna jest wklęsła, druga wypukła. Zaraz pokażemy tą drugą. Tu mamy, załóżmy, to będzie pieprzniczka, bo ma tutaj mniej dziurek. Tu mamy logo producenta. Nie wiem, czy coś tu widać. Widać. Tak to wygląda. Oczywiście jest prosto nakręcana, ma przedłużkę z tworzywa sztucznego, żeby to się nam nie sypało na boki. Łatwo się zakręca. Teraz bierzemy solniczkę. Tutaj wiadomo, więcej dziurek to solniczka na pewno. Tu mamy logo producenta i tak samo odkręcamy. Mamy przedłużenie solniczki i zakręcamy. Tak prezentują się te dwie, solniczka i pieprzniczka serii Geminis. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.